Hej, hej, witam serdecznie. Dzisiaj sprawdzimy sobie, jaka duża zmiana do Ciebie idzie i czego możesz się spodziewać w kolejnych tygodniach. Także serdecznie zapraszam na ten rozkład. Zacznijmy sobie od tego, jakim, w jakim będzie to, że tak powiem, aspekcie życia, w jakim obszarze. Także spójrzmy, co tutaj się pokaże. Okej, Hierofant, no to jest karta, która w kontekście obszaru wskazuje nam na taki obszar, który powiedziałbym, że jest związany z pewną lojalnością, wiernością, ustalonymi zasadami i często niesie presję w stylu tak się powinno robić. Więc tutaj może chodzić o sferę miłości. Jeśli mówimy o relacji sformalizowanej lub takiej, która podlega ocenie rodziny, otoczenia czy jakichś moralnych oczekiwań. To może też dotyczyć pracy, szczególnie jeśli to jest, jeśli pracujesz w jakiejś instytucji publicznej, gdzieś, gdzie są takie dosyć, wiesz, ustalone ramy, zasady, gdzie jest hierarchia konkretna, więc no, w takim miejscu właśnie jak korporacja, szkoła, czy jakieś miejsce, gdzie, gdzie właśnie obowiązuje konkretna hierarchia. To nie jest energia romansu, bez zobowiązań czy jakiejś spontanicznej przygody. Tu mówimy o czymś, co ma fundamenty i zobowiązania, często na papierze. Hierofant to również często nauczyciel, przewodnik, dlatego zmiana może dotyczyć wejścia w rolę mentora lub ucznia, zdobywania nowej wiedzy, formalnych kwalifikacji, kursów, czy ogólnie twojej ścieżki zawodowej opartej na certyfikatach i tytułach. Jeśli jesteś w pracy, to może pojawić się awans do roli wymagającej większej odpowiedzialności albo przeniesienia do działu, w którym obowiązują bardziej sztywne procedury. Natomiast w relacjach Hierofant często pokazuje przesunięcie z takiej luźnej więzi, atmosfery w stronę bardziej formalizacji, czyli no wiesz, jakieś zaręczyny, ślub, wspólne zamieszkanie, albo przeciwnie, czyli konieczność skonfrontowania się z tym, czy chcesz żyć według zasad narzuconych przez partnera, rodzinę czy społeczeństwo. I ta zmiana może być więc zarówno krokiem w stronę legalizacji miłości, jak i momentem, gdy musisz się zbuntować przeciw czemuś, co ogranicza. Natomiast to jest taki, można powiedzieć, bardzo szeroki zakres, a my chcemy wejść w bardziej konkretną, że tak powiem, konkretne bardziej charakterystykę tej zmiany. Także spójrzmy, co się pokaże dalej, a dalej pokazuje się, no, ciekawa karta. Dwójka kielichów, karta w kontekście tego już, co dokładnie w tym obszarze się zmieni. No i tutaj, no, widać, że zmiana będzie dotyczyć dużej jakiejś relacji, tak? Dotyczyć relacji, która jest bardzo bliska.
To nie jest jakiś ogólny temat, wiesz, to nie będzie coś, jakaś zmiana w rodzinie, czy zmiana w zawodzie. Tu mamy sedno w połączeniu dwóch osób. I to w kontekście Hierofanta oznacza relację, która albo już jest sformalizowana, albo właśnie zmierza w stronę formalizacji. To jest karta, która mówi o prawdziwym partnerstwie, o poczuciu e, takim no, partnerstwie, które jest właśnie uczuciowe, ale też takim, w którym obie strony świadomie decydują, że są razem, po coś więcej. I w twoim przypadku może to być wejście w nowy związek, który bardzo szybko stanie się poważny albo istotny, e, istotny, ogólnie istotny. Chociaż to, to tak sobie myślę, że tutaj może również chodzić o rozwój aktualnej relacji, tak, która oczywiście już w tym momencie istnieje, ale dopiero się rozwinie. Natomiast w takim wypadku ten zakres czasowy tego rozkładu może się lekko przedłużyć. To znaczy, jeśli mówimy tu o relacji, która już istnieje, ale która oczywiście również się pojawi, to faktycznie ten zakres lekko się wydłuża. Do kilku miesięcy ta energia może się manifestować. Także jeśli faktycznie masz jakąś relację albo jesteś sama, to faktycznie być może spodziewaj się nowego kontaktu, który to dosyć szybko, jak na nowy kontakt, przerodzi się w coś takiego bardzo poważnego. Eee, także no, jakieś właśnie oświadczyny, wspólne zamieszkanie, ustalenie długoterminowych planów. Dwa kielichy przy Hierofancie wyraźnie sugerują temat małżeństwa lub związku, który spotyka się z akceptacją lub presją ze strony rodziny i otoczenia twojego. Jednocześnie ta karta w tym miejscu pokazuje, że sednem tej zmiany nie będzie sama instytucja, czyli jakiś ślub czy dokument, ale przede wszystkim emocjonalna więź. To jest tak, jakby dwie osoby się spotykają, patrzą na siebie, decydują, że chcą razem iść dalej. Być może odczuwasz, że to jest przełom w jakości relacji. Możesz odczuć to w ten sposób, że właśnie będzie więcej wzajemności, więcej bliskości, wsparcia, ale co ważne, w połączeniu z Hierofantem to partnerstwo będzie musiało się zmierzyć z pytaniem, czy oboje jesteście gotowi żyć według pewnych ustalonych reguł. Czy wasza miłość jest w stanie udźwignąć zobowiązania, które idą w pakiecie. I to jest duża zmiana, bo jednak no faktycznie tutaj nie mówimy o jakiejś tam, wiesz, relacji, która się pojawi i powiedzmy będzie czymś fajnym dla ciebie, ale będzie to faktycznie mocna formalizacja, pytanie o zasady, pytanie o to, jak dalej to będzie wyglądać.
Dwójka kielichów to może też oznaczać tutaj powrót lub pojednanie, tak? Dlatego, że dwa kielichy często pojawiają się tam, gdzie dwoje ludzi ponownie odnajduje wspólny język, ale to będzie to od razu powiązane z koniecznością ustalenia na stałe waszej sytuacji. No to być może faktycznie mieć tutaj większy sens, znaczy duży sens, tak, że jest jakiś powrót, ale z tym jest związany też jakby no cała taka, cała reguła, że tak powiem, tego powrotu, tak jak to wygląda i, i na jakich zasadach to jest, to, to się odbywa. To całkiem logicznie i spójnie brzmi. Dlaczego ta zmiana przychodzi właśnie teraz? Siódemka mieczy. Brutalnie jasna karta w tym miejscu. Ta zmiana jest efektem sytuacji, w której pojawił się brak pełnej szczerości, ukryte działania, kombinowanie lub podwójna gra. To może być moment, w którym prawda wychodzi na jaw, maski spadają, a to, co było przemilczane, wymusza reakcję i przebudowę całej relacji. Przy Hierofancie i dwójce kielichów ten sygnał jest mocny. Mówimy o partnerstwie, które formalnie lub emocjonalnie jest bardzo zobowiązujące, ale w tle ktoś gra nieczysto. I tutaj oczywiście może chodzić o zdradę, niekoniecznie fizyczną, równie destrukcyjna bywa emocjonalna zdrada, natomiast może chodzić też o ukrywanie istotnych informacji, działanie poza ustaleniami, brak lojalności wobec wspólnych zasad. Siódemka mieczy pokazuje też strategię. Ktoś robi coś po swojemu, za plecami drugiej osoby, bo chce uniknąć konfrontacji lub odpowiedzialności. I ta zmiana przychodzi do ciebie teraz, bo układ sił w tej relacji dochodzi do punktu krytycznego. Jeśli to ty czujesz, że ktoś coś zataja, no to uwaga, bo będzie moment, w którym no, przestaniesz udawać, że tego nie widzisz. Natomiast jeśli ty do tej pory omijałaś pewne rozmowy lub sama działałaś po cichu, to uwaga, bo los wymusi konfrontację i określenie zasad na nowo. Hierofant mówi, wracamy do reguł albo kończymy. No a siódemka miecz dodaje, że inaczej ta gra i tak się posypie. Jest tu też wątek ochrony siebie, bo siódemka mieczy bywa kartą wycofania się w taki sprytny sposób. Z sytuacji, która przestała być zdrowa.
Może więc ta zmiana jest dla ciebie szansą, żeby zakończyć etap życia, w którym musiałaś ciągle coś ukrywać, ciągle kontrolować, domyślać się wszystkiego. A i tak nie było z tego konkretnego pożytku i szczęścia. I to zaczęło męczyć. No, tutaj, jeśli tak jest, to jest dobry, dobry kierunek. Królowa była w tej pozycji piątej, czwartej, przepraszam. To jest karta, która pokazuje się na, w kontekście tego, jak ta zmiana wpłynie na twoją codzienność, na twoją codzienność życia. No i tutaj to jest karta, która pokazuje, że niezależnie od tego, jak trudny jest powód tej zmiany, a siódemka mieczy pokazuje, że całkiem trudno jest to zmienić, jej efekt w praktyce będzie dla ciebie wzmacniający. To jest moment, w którym zaczynasz żyć odważniej, pewniej, na własnych zasadach. Jeśli faktycznie tutaj jest jakaś, jakieś zerwanie kontaktu czy zakończenie relacji, bo patrzę, tutaj wiesz, jakieś formalności, jakieś, jakieś miłości, jakąś trudność, takie, takie, że tak powiem, wskóranie, żeby to w ogóle utrzymać, to razem tworzy nam taki obraz być może relacji, która jest u ciebie w życiu, którą ciężko zerwać, ale jednak trzeba ją zerwać. Ty o tym już wiesz. To może właśnie o to chodzić. No i tutaj jeśli tak jest, znaczy niezależnie czy tak jest, czy tak nie jest, sytuacja jest trudna, sytuacja jest związana z jakimiś emocjami, z lekką formalnością, albo być może jej brakiem też, bo co jeśli tu jest jakieś emocje, uczucia, ale coś jest ukrywane i jest złość, że nie ma tej, tej formalności. No, jak zawsze ta interpretacja jest taka, wiesz, płynna, więc mam nadzieję, że do siebie jakoś dopasujesz to, co chcesz usłyszeć, znaczy to, co powinieneś usłyszeć, bo tutaj wiadomo, że rozkład jest ogólny, więc nie wszystko jest idealnie, ale mimo wszystko myślę, że coś tam do ciebie trafia. I tak też Królowa Buław, wracając do niej, do naszej bohaterki, która pokazuje, że w efekcie tej zmiany tak naprawdę to wszystko będzie dla ciebie wzmacniające. I nie tylko z tego powodu, że wiesz, uczysz się na błędach, że coś tam będzie na przykład właśnie nauczone na błędach, tak dosłownie mówiąc. Ale też dlatego, że zaczniesz żyć odważniej, na własnych zasadach. To znaczy, że codzienność po tej zmianie będzie bardziej taka skupiona na tobie, na twojej energii, atrakcyjności, kreatywności, na poczuciu sprawczości, którego być może wcześniej nie miałaś albo było ono limitowane w jakiś sposób. Królowa Buław jest kobietą, która nie czeka, aż ktoś jej powie, co ma robić, tylko sama decyduje, w co wkłada swoją energię, z kim spędza czas, a kogo usuwa ze swojego otoczenia. I jeśli do tej pory Dużo twojej codziennej uwagi pochłaniało utrzymywanie relacji czy pilnowanie, by wszystko było dobrze. Znaczy, było dobrze, to jest dużo powiedziane. Bardziej trzymało się kupy. No to Królowa Buław mówi, że teraz ten balans przesunie się w stronę pielęgnowania własnych pasji, przyjemności dla siebie. Więc no faktycznie tutaj zdaje się, że e, wiesz, Hierofant i dwójka kielichów pokazują, że punkt wyjścia to jest poważna relacja, ale Królowa Buław w tej pozycji mówi, że ta zmiana sprawi, że w codziennym życiu przestaniesz funkcjonować w cieniu partnera czy cudzych oczekiwań. I to może oznaczać większą niezależność finansową, więcej czasu na rozwój zawodowy, również społeczny, a także powrót do poczucia własnej atrakcyjności, kobiecej mocy, czegoś, czego być może nawet już czasami nie pamiętasz, jak to, jak to było. Także codziennie możesz zacząć doświadczać tej spontaniczności, wyjścia z domu, spotkania z ludźmi, po prostu z ludźmi, czy to z koleżanką, czy, czy z przyjacielem, aktywności, które wcześniej były, mogły być blokowane przez jakieś inne obowiązki, konieczności, dostosowanie się do drugiej osoby. Królowa Buław to też więcej energii społecznej, tak? Czyli ludzie będą cię dostrzegać, reagować na ciebie, wiesz, powiedzą ci, słuchaj, no promieniejesz, co się dzieje? Także zmiana, która idzie, jest generalnie dobra, powiedziałbym. Ona będzie, ona będzie ciężka, przepraszam, ona będzie ciężka tutaj, bo widać, że to jest jakieś, wiesz, tajemnica, no duża, duży ciężar. Siódemka mieczy to nie jest dobra karta. No ale Królowa Buław rekompensuje ten, ten ciężar. Ta energia jest świetna, nie? W tym, w tym miejscu. Więc tutaj jakby szedłbym w to, ciem, w to w ciemno. Tak, tak mówiąc kolokwialnie już. E, dobra, idziemy dalej. E, rycerz mieczy na pozycji czwartej, e, przepraszam, piątej, kurczę, co jest dzisiaj e, z tymi liczbami? E, na pozycji piątej oczywiście rycerz mieczy e, w kontekście tego, jak ta zmiana wpłynie na twoje emocje i poczucie bezpieczeństwa, e, no tutaj intensywność, szybkość, e, momentami burza. To pokazuje, że wiesz, no wracam do siódemki jeszcze mieczy. To jest ciężkie, to nie będzie łatwe, tak? To, to, to nie są, to nie jest spokojne oswajanie się z nową sytuacją. To jest raczej nagły przypływ adrenaliny, gotowość do działania, ale też poczucie, że musisz reagować błyskawicznie I nie ma miejsca na zwłokę. Także może być lekka ekscytacja, ale też duże napięcie, duży stres. Z jednej strony ogromny przypływ odwagi, no bo rycerz mieczy to jest wojownik, tak? To jest wojownik słów, czynów, których, który nie chowa się w kącie. Z drugiej pewne poczucie destabilizacji wystąpi, bo, bo tempo wydarzeń sprawi, że poczucie bezpieczeństwa będzie mniej oparte na stałości, a bardziej na twojej zdolności do szybkiego adaptowania się do zmian. E, Tu w ogóle jeszcze a propos moich singli, którzy być może tego słuchają, tak, bo mówię to już tylko o relacji, znaczy o sytuacji, w której jest relacja i w której z niej wychodzimy. Jeśli jesteś singlem, no to pokazuje, że do ciebie idzie jakaś dobra relacja, z tym, że ona będzie na początku ciężka, ale potem będzie dynamicznie i generalnie ta energia będzie dobra. E, także no tutaj taki dwukierunkowy można powiedzieć rozkład, bo e, dla relacji one się być może kończą, szczególnie jeśli myślisz o tym od dłuższego czasu, to one się kończą. E, dla singli moich tutaj widać, że coś się pokazuje i całkiem dobra energia, tak? E, z tym, że intensywna, więc trzeba uważać, ta nowa relacja może być taka trochę, wiesz, porywcza wręcz, trochę jak właśnie szturm, sztorm na, na morzu, na oceanie. Trzeba będzie go przetrwać, nie jakoś. E, a być może w pewnym momencie, że tak powiem, wyskoczyć z łajby w swojej szalupie i odpłynąć na bardziej spokojny ocean. Bo czasami w relacji nie ma co walczyć na siłę. Jeśli nie da się, to się nie da. I lepiej to zostawić, niż się o to bić. Tak uważam przynajmniej. E, także, także coś takiego. E, natomiast generalnie w dwóch kierunkach e, to brzmi całkiem pozytywnie, bo Królowa Buław cały czas mówi o tej dobrej energii, o energii siły. Więc e, no fajnie, nie? Bym powiedział. W międzyczasie chciałbym zaprosić Cię na stronę duchowy kierunek kropka p l, jeśli potrzebujesz bardziej indywidualnego czytania, gdzie już skupimy się tylko na Tobie, na twoim, Twojej energii, na Twoim pytaniu również, to zapraszam na stronę duchowy kierunek kropka p l, link w opisie tego filmu. A tymczasem wracając do naszego rozkładu, pozycja szósta, mamy cesarza. Wow! I to jest karta w kontekście tego, czy ta zmiana będzie miała korzystny efekt końcowy. No i tutaj cesarz, cesarz jest, cesarz pokazuje, że generalnie tak, ale nie będzie to korzyść w postaci stabilności, czy jakiejś siły, czy odzyskania pełnej kontroli nad swoim życiem. To nie jest efekt romantyczny czy lekki, tylko solidny, twardy fundament, na którym możesz budować bez strachu, że coś się wymknie spod kontroli. Cesarz to jest energia porządku, e, takich jasnych zasad i autorytetu po całym tym chaosie.
Po całym tym chaosie, e, jak to powiedzieć, tak myślę sobie, po całym tym chaosie ta zmiana sprawi, że staniesz na nogi w taki sposób, że nikt nie będzie w stanie tobą manipulować, czy zmuszać cię do życia według cudzych reguł. To, co wcześniej było narzucone z zewnątrz, co pokazał Hierofant, po tej zmianie przejmujesz pałeczkę we własne ręce. Więc generalnie tutaj powiedziałbym, że efekt końcowy tego, tej zmiany dużej, która nadchodzi do ciebie, jest taki, że znajdziesz się w sytuacji materialnie i życiowo bezpiecznej. Czy to dzięki własnym decyzjom zawodowym, czy dzięki relacji, która opiera się na wzajemnym szacunku i równości. Wow, ale karta kolejna. Na pozycji siódmej cesarzowa, także mamy cesarza, mamy cesarzową. Niesamowite, bo też tutaj pojawia się to karta w zakresie wyzwania dla ciebie, która pojawia się po drodze i, i karta cesarzowej paradoksalnie mówi, że największym wyzwaniem będzie zachowanie siebie w pełnym, w pełnym rozkwicie, w swojej kobiecej energii i otwartości w trakcie całego procesu, który wymaga od ciebie twardości, co pokazał cesarz. Cesarzowa to jest karta obfitości, ciepła, troski, kreatywności, e, miłości i twórczości. Wyzwanie w tym rozkładzie polega na tym, że cała sytuacja może łatwo zepchnąć cię w tryb kontrolowania, twardego reagowania, chłodnej logiki. A twoim zadaniem będzie nie, nie zgubić się po drodze, nie zgubić umiejętności kochania, przede wszystkim siebie, przede wszystkim świata. Innymi słowy, słowy, możesz stanąć przed wyborem, czy w obronie swojej wolności i zasad zamkniesz serce, czy znajdziesz sposób, by nadal żyć w takim pełnym przepływie energii i pasji. Cesarzowa w tej pozycji może też mówić o wyzwaniach związanych z rodziną lub macierzyństwem. Jeśli ten temat jest w twoim życiu obecny, czyli zmiana może wymusić reorganizację relacji, relacji z dziećmi, partnerem czy starszym pokoleniem, może też chodzić o konieczność pogodzenia sfery zawodowej z życiem osobistym, tak by jedno nie pożerało drugiego. No generalnie jest to ciężka karta w tym miejscu jako wyzwanie. To nie jest błahe wyzwanie. Co więcej, tu jest aspekt związany z samooceną. Po siódemce mieczy możesz mieć momenty, w których ktoś podważa twoją wartość lub próbuje ci wmówić, że bez tego, bez niego sobie nie poradzisz. Cesarzowa przypomina, że twoje źródło siły to również twoja kreatywność, atrakcyjność i zdolność do tworzenia dobrych rzeczy z niczego.
I to będzie pole bitwy. Pole bitwy, na którym ty oczywiście wygrywasz z wszystkim. Z wszystkimi. Na pozycji ósmej, przedostatniej w tym rozkładzie mamy rycerza kielichów i to jest karta, która pojawia nam się w kontekście tego, co możesz zrobić, by w pełni wykorzystać potencjał tej zmiany. To jest bardzo ważna karta, bo ten rycerz działa w zgodzie z emocjami, ale uwaga, bo on nie jest naiwny. On idzie w stronę tego, co go inspiruje, porusza i daje poczucie sensu. To w praktyce oznacza, że powinna świadomie wybierać takie relacje, takie działania i projekty, które karmią twoje poczucie piękna, wewnętrznego spełnienia. Wchodzenie w nowy związek lub odbudowanie relacji może być możliwe, ale tylko wtedy, gdy będzie w nim prawdziwa czułość i szacunek. Bez gier, niedomówień i jakichś tam e, ukrywań, ukrywanych rzeczy, tak, manipulacji. To jest niedopuszczalne. E, Jest również rada, by w tym czasie zmiany nie rezygnować się z marzeń i pragnień, które wydają ci się za piękne, jeśli masz jakieś wielkie marzenia. Nie wiem, co to może być, ale myślę, że każdy ma mniejsze bądź większe marzenie. Jeśli go nie masz, to, to wymyśl sobie te marzenie, bo myślę, że warto mieć marzenia. Yy... I te marzenia właśnie z tych marzeń warto nie rezygnować. Szczególnie w tym czasie. Rycerz Kielichów jest idealistą i w twoim przypadku to jest siła, bo to daje kierunek. Pozwala, żeby to, co budujesz po tej zmianie, było nie tylko stabilne, co pokazał cesarz, co wskazał cesarz, ale też wartościowe emocjonalnie. I na końcu pokazuje się śmierć. Bardzo e, ciekawe zamknięcie tego rozkładu na pozycji dziewiątej, e, bo mówi o długoterminowym skutku tej zmiany. I to jest karta, która mówi, że ta historia zakończy jeden rozdział twojego życia całkowicie i bez możliwości powrotu. Jestem ciekawy, no tutaj kilka kwestii może mieć, może być, może chodzić w tej karcie. Natomiast jakiś rozdział twojego życia wkrótce się zakończy. To będzie koniec nie tylko, nie jako tragedia, tylko koniec konieczny. Coś, co już dawno powinno było się zamknąć. Być może masz taką sprawę. No być może to jest właśnie jakiś związek, jakaś relacja, którą czujesz, że dawno powinieneś zamknąć, ale jeszcze cały czas gdzieś tam trwasz, gdzieś tam dryfujesz. Trochę ze strachu, trochę może z ciężkości zamknięcia tego, co było tyle lat tak wygodne i dobre jednak. No ale to jest bezpowrotne zamknięcie, zakończenie.
No więc duża zmiana odnośnie miłości generalnie z tego rozkładu wychodzi, tak? Czyli ta duża zmiana dotyczy sfery miłości, bliskiego partnerstwa, e, przychodzi w odpowiedzi na brak szczerości lub ukrytą grę. E, w codziennym życiu uczyni cię bardziej niezależną, pewną siebie i aktywną, e, emocjonalnie wprowadzi cię w dynamiczny tryb walki o siebie, no i finał jest korzystny, czyli odzyskasz stabilność i kontrolę, ale po drodze e, największym wyzwaniem będzie utrzymanie ciepła i kobiecej energii. I aby w pełni wykorzystać ten potencjał e, tej zmiany, musisz działać sercem i marzeniami. A długoterminowo odetniesz się od starych schematów, tak już bezpowrotnie zamykając ten rozdział. Także wow, no myślę, że całkiem mocne czytanie i pozytywne. Także fajnie, bo oczywiście te pozytywne czytania lubimy, także fajnie, bo myślę, że większość jest pozytywna. Także to tyle. Serdecznie dziękuję za odsłuch do końca. Oczywiście zapraszam na stronę duchowy kierunek kropka p l. Jeśli masz jakieś swoje pytanie, to myślę, że mogę pomóc z tym pytaniem. Jeśli masz jakąś niejasność w życiu, coś męczy cię, że tak powiem, to być może mogę pomóc. Także zapraszam, duchowy kierunek kropka p l. Link również w opisie pod filmem, także można kliknąć. A tymczasem dziękuję i życzę pięknego dnia. Do usłyszenia i wszystkiego dobrego. Hej!